Witam Was, kochane osoby, w kolejnym odcinku gry Wylde Flowers. W poprzednim odcinku zaczęliśmy jesień i gromadzenie zasobów do podarowania. I słuchajcie, tak jak powiedziałam, spotkamy się przed festiwalem. Do festiwalu został jeden dzień, czyli jutro będzie prawdopodobnie. Ja wszystko już ofiarowałam Wellspring, tak żebyśmy mogli zacząć zimę. Ale słuchajcie, jeszcze w trakcie mojego tutaj zbierania potrzebnych rzeczy, żeby zmienić porę roku, odwiedziłam Ravenwood, gdzie dostałam, słuchajcie, zadanie zrobienia cukierków dla Zefiry i prawdopodobnie jest to ostatni blueprint w naszej shopie. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. To jest jedno zadanie. Drugie zadanie od Zefiry to odnalezienie jej po prostu device. Versorium się nazywa. Tak jak widzicie, nic więcej się nie zdarzyło. Oprócz tego, że mam słuchajcie, 21 bodajże tych o, kurczę, brakuje mi dzisiaj słów, eliksiru do naszej kuli, więc zacznijmy to sobie robić, odkrywać po kolei jeszcze. Ale nasz kotek tu jeszcze jest. No dużo tego będzie, ale stwierdziłam, że zrobimy to na nagraniu. Ociu, dziwna ta pizza. No same słodkie rzeczy lubi ten Cameron.
A zaraz, to kogo to była pina colada? Fina? Przecież to jest niemożliwe, że on pina colada lubi. Może Francisa? Tak, to Francis pina colada lubi, okej. O, so simple. Chipsy, które od niego dostaję, są jego ulubione. Świetnie. Już bardzo dużo osób mamy załatwionych. Jak widzicie, bardzo dużo mieliśmy tych... Mamy bardzo dużo tego eliksiru. Czas nie leci.
It's empty. I'll need to brew some.
Okej. Bardzo dużo odkryliśmy i tak jestem zadowolona. Super. Dobra. Lećmy w takim razie tą maszynę. Pokażę wam, jeżeli mi się tutaj zmieści. Proszę bardzo. Candy Puller. Zrobiłam takie miejsce tutaj na nią. Co my tutaj potrzebujemy? Sugar, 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 sugar. Dobra, może będę mogła zrobić.
Okej, udało się. No i jak to się robi? 6 godzin cukierek się robi. No dobra. No i chyba, słuchajcie, to wszystko, jeżeli chodzi o tą naszą szopę. Nie ma tutaj nic wyciemnionego. Chodziłam też codziennie do Parkera. Nie chciał jednak mi dać blueprintu na latarnię morską. Byłam też, słuchajcie, u Glorii, ale Gloria też nic nie powiedziała na ten temat. Mamy nowego kurczaczka, który się, nie kurczaczka, tylko kaczkę, która nazywa się Bubbles. Jak widzicie. Ten mały już dorósł też. Dorosła. Jeszcze dalej muszę te zwierzątka głaskać, bo jeszcze nie mam pełnej miłości z nimi. Ale to nie szkodzi. Dobra, i tak. To jest Shadow. Mamy też Blackberry. Blackberry, dobrze mówię? Tak, Blackberry, czyli córkę Shadow. Mamy też córkę Beans Pancake. No i Marshmallow jako ostatnia jest teraz w ciąży. I to już będzie koniec ze zwierzakami. Jest jeszcze Annabelle. Dobra. No i tak jak mówię, nikt z Covenu też nikt nie chciał od nas, także no robiłam wszystko to, co robiłam, czyli podlewałam, zbierałam i tyle. Jak mamy znaleźć ten device, w ogóle, że weźmiemy to, co on już tutaj nazbierał. Nie wiem, czy to będzie jakoś świeciło się, czy jak. Czy ja mam wydobywać ten device?
Shape like a box. To raczej mówi nam, że to będzie leżało tak nie pod kamieniem, co? No nie wiem, nie wiem. Przejdziemy sobie przez te wszystkie poziomy. Ale jeżeli trzeba będzie to wydobywać, to ja nie wiem, czy ja się będę w to bawiła. To jest takie, wiecie, na siłę trochę. Przeszliśmy przez całą kopalnię, także wiemy, na czym polega całe to wydobywanie. Ale to na razie nic tutaj nie ma. Kurde, no. Nie wiem, czy to w ogóle jest sens. Ta gra w ogóle jest też nie jest popularna, także z trudem szukać jakichś poradników, jeżeli byśmy utknęli na jakimś tam misji. Ja pamiętam, że pierwszy raz jak grałam w tą grę, to miałam problem z tą misją, gdzie trzeba było się skurczyć, żeby znaleźć grzyby. W ogóle to jakoś tak nie wiem, czy ja tego nie doczytałam, czy co ja tam zrobiłam, że ja w ogóle nie wpadłam na to, że tutaj trzeba użyć jakiejś... Myślałam, że to to, ale nie. To jakaś belka. W ogóle nie wpadłam na to, żeby użyć właśnie zaklęcia, zmniejszania. Nie wiem, po prostu jakoś tak totalnie wypadłam z tego. Trochę się niepokoję jednak, że to trzeba będzie wydobywać. W ogóle już jest szósta? Kurde, późno. Mimo że tak szybko chodzę, to i tak jest ciężko.
Bo tutaj jest napisane retrieve. To retrieve to tak jakby jednak trzeba było kopać. Prawda? Jak wy rozumiecie retrieve? Cholera, no. Nie chcę tego robić. Muszę lecieć. A w ogóle, nastawimy sobie może nowy cukierek. A ten na przykład ile się robi? Też 6 godzin. Dobra. Muszę podlać jeszcze te rzeczy, bo dalej je tam posiałam. A, nie to. Dobra, już olewam, słuchajcie, już nie podlewam. Znaczy w sensie już nie sieję nowych rzeczy, bo już mam tego bardzo dużo. No tak jak mówiłam, nikt ode mnie więcej nie chce. Jeszcze jedna taka sytuacja się wydarzyła. Mianowicie ja w ogóle byłam tak zajęta tym wszystkim innym, że nie rozmawiałam z Giwą i Giwa, słuchajcie, mnie zapytała wprost.
Here you go, dear one. I hope it brightens your day.
Giwa mnie zapytała, czy ja jestem na nią zła. Więc chyba to też jest sposób, jeżeli ktoś by chciał rozwód jakiś kiedyś. Da mi kawę, bo w szkole uczy.
Oh, thank you. I'm famished. The walk up and down the mountain isn't easy, I'll have you know. Boop.
Dobra, chodźmy spać i idziemy na ten festiwal.
A ja sprzedałam wszystkie Charm Potion. Szkoda, bo bym wykorzystała na tym festiwalu. No, ale trudno. Sprzedałam. Perry. Dobra. Ten festiwal gdzie jest? Tutaj?
Welcome, everyone, to the new and improved Harvest Festival. <laughs> Angus and Damon have prepared some spooky surprises for you all, so make sure to stop by their table.
Have you tried Damon's new pump? Reminds me of this time when Lena and I were... Of course, she decided she wanted this and the branch broke and I fell flat on my back. <laughs> I thought she would laugh. Got her that apple.
Ja nie będę z nimi tak szybko gadała, bo...
Hey, Tara, get your caramel apples while they're hot. But seriously, let them cool for a sec or you'll burn the roof of your mouth.
No właśnie. Jeszcze poza nagraniem pomogliśmy Angusowi jego karmelowe jabłko, w sensie takie jabłko w karmelu, zrobić. Mianowicie mieliśmy po prostu mu dostarczyć cukier i jabłka, więc nothing special. A Damonowi to zresztą widzieliście w poprzednim odcinku. A ja czemu ja nie mogę nic wziąć z tego stoiska?
Hey, Tara, the Charmed Pumpkin Ale is a hit. Thanks for helping out.
Okej.
I can't believe this fete is the more I hear about.
Hey, Tara.
No.
A harp.
How long?
All day.
Hey, Tara! Trick or treat!
Yeah, so what's it gonna be, Tara?
Here you go, kids.
Ooh, I love this kind.
Yeah, thanks, Sarah. Oh, here. Mom gave us this so that we would eat something today that wasn't just sugar. You have it.
O, czyli daliśmy im jakiegoś cukierka.
Orange candy chyba daliśmy jej im. Dzięki temu nie było triku.
I mean...
Okej.
My neighbors across... I was always...
Spirit?
Not on purpose.
Oh, I wanted to... I heard your coven made food offerings for... It's called... We cook our ancestors. Funny how cultures like we were all... Anyway, I'll keep...
Thanks, Kim.
Emmy and Finn. Isn't that nice?
Kurczę, moja żona tak sama siedzi.
Oh, I know nothing.
Muszę do niej podejść.
Hey, you know who I thought of? I called her up. Still can't.
Okej. Co tam, Lina, chcesz powiedzieć?
Hi, Keeper. Do you think it's time to begin our fall ritual?
No, I'm not quite done enjoying.
Very well.
Okej.
I was too quick to judge Yuri. She's...
Oj, Lina, Lina.
I've been trying to cut back on this. Did I ever tell you about the time?
No.
Oh, yeah. He's got those porcelain veneers.
Damon put some. Mom's been even.
Ugh, I love the atmosphere of the. Of course, it's even cozier now that I've got Kim to cuddle.
O, love. Am I right?
I thought Gloria was a bit mad to but we managed, and we didn't have to call Amira for band.
Ugh, Mommy.
I used to call Sebastian. I try not to get...
Natalia asked if she could help out with some fall rant.
<laughs>
She giggled too. What's so funny?
No dobra, chyba z wszystkimi już pogadaliśmy. Nie, z Tomasem nie? Au.
Hey, Tara. Francis said you helped him. They came out really...
You're welcome.
Your gran would have been... It's just the...
Tutaj ktoś nie był? Nie. Tu? Nie, no dobra, to dawać, robimy to.
Hi,
Yes.
Good. Let's... If you've brought a gift for someone beyond the veil, please offer it now.
Excuse me. We hate to intrude, but we gather that you pay your respects to those who have passed on. Is that right?
Yes. This is the time of year when they are closest to us.
Can we join? It would really mean a lot.
Of course, you're welcome. Here, come stand by me, Sophia.
I'm not worth much in the kitchen, but I made some chowder. It was my Helena's favorite.
Helena and I have that in common.
Lol.
And this is for Giacomo. Some lasagna. I want him to know I haven't forgotten him.
Giacomo is my best friend. Wherever he is now, he knows you'll always remember him, Sophia.
And this. Well, most everyone in my family liked this stew. Except my cousin. But he's still alive up in the Yukon.
We're ready to begin now. We till the earth and gather the harvest at last, and with its bounty we honor those who have passed. We seek their wisdom here as night does fall, and hope they'll journey home and heed our call.
Whoa.
Ah.
Look! This is amazing.
It sure is.
Our ritual is complete for this year. Thank you all for coming tonight.
Okej. Mogę coś do babci powiedzieć? Nie. Dobra.
I just had my first fitting with Violet. Thanks so much for helping make... <laughs> Angus won't...
No dobra. O, fajne te dynki tak się świecą. Podoba mi się. A w ogóle... Co tam? Czy ten kowen będzie dalej? To są cukierka. A, jednak nie dałam im żadnego cukierka. Teraz zrobiłam tego candy. Ciekawe. Coś musiałam chyba im dać, czy nie? Oho, ktoś wrócił.
Hey, Miney.
Dobra, Och, nie mam? Aha, nie mam czerwonego barwnika. Dobra. Odkryjmy jeszcze resztę tych rzeczy. Kto tu jest? Lina dalej. Lobster roll. I pumpkin pie. Danish. Carrot cake. Chyba Parkera zaznaczyłam. Tak. Chopped cheese sandwich.
It's
Okej. I jeszcze słuchajcie, chciałam wam pokazać, że dostaliśmy przepis na to jabłko od Damona Caramel Apple. Aha, jeszcze oprócz cukru widzę, że musieliśmy mu jeszcze dać mleko. No ale wszystko mu daliśmy tak jak się dało. O, dobra, widzę, że tutaj mogę sobie zrobić tutaj deviled rice oraz taką oto pizzę. Co tu jeszcze? Nie mogę nic mięsnego zrobić. Clearly. Oraz rybnego. Mogę zrobić sobie za to awokado. A nie, awokado to jest truffle toast. Fajnie.
Widzę, że ja mam prawdziwy dryg tutaj do deserów, bo wszystkie zrobione desery są przeze mnie. No i prawie wszystkie napoje. Tutaj nie mam black tea. Niestety. Dobra, i tyle.
Time for bed.
No dobra, kochane osoby, słuchajcie, na tym sobie odcinek zakończymy. W przyszłym odcinku zrobimy już zimę. Ale żeby to zrobić, to najpierw pozbieram, w sensie najpierw wyczaruję i to wszystko, co tutaj jeszcze nie urosło, sprawimy, żeby urosło i w ogóle zbierzemy wszystko, w tym kwiatki, muszę o tym pamiętać, i wtedy zrobimy zimę. Tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za to, że jesteście i oglądacie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!